Oto idealny przykład ekologicznego problemu, czyli dwulitrowa jednostka diesla w 190-konnej wersji Audi A6 C7. Słuchajcie, taki komunikat, jak tutaj właśnie teraz widzicie, dotyczy wielu właścicieli, wielu użytkowników tych samochodów. Najgorsze jest to, że taki komunikat potrafi Wam się pojawić podczas jazdy, podczas tego, jak musicie dotrzeć do jakiegoś celu, gdzieś się Wam śpieszy. Taki komunikat, jak się pojawi, często gęsto ograniczy Wam na tyle moc, że autem praktycznie się nie da jechać. Jeździcie, słuchajcie, po drodze ekspresowej 40 km na godzinę czy 50, auto zupełnie traci moc, nie chce przyspieszać. No i jest duży problem, tak? Co to z takim autem robić? No bo jechać to nie bardzo z taką prędkością, trzeba wzywać lawetę, trzeba poświęcić swój czas, oczywiście auto zastępcze i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, czy da się w jakiś sposób pomóc w tych DPF-ach, w tych EGR-ach i tak dalej? Czy da się coś zrobić, żeby unikać takiego problemu? Oczywiście, że tak, czyli na początku chociażby fajnie, jakbyś klient czy użytkownik był świadomy, kiedy ten DPF zaczyna się wypalać. W tych czasach, słuchajcie, macie dostęp do małych testerów diagnostycznych, do specjalnych złącz OBD z taką wyprowadzoną diodą, która po prostu Wam się zapala w momencie, kiedy DPF zaczyna się wypalać. Większość użytkowników potrafi nawet samemu określić, że DPF zaczął się wypalać, delikatnie podnoszą się obroty, inaczej pracuje silnik, no i to znak, że właśnie DPF zaczyna się wypalać. Także słuchajcie, jeżeli to wszystko macie opanowane, czyli sprawdzacie, wiecie, co się dzieje z Waszym pojazdem, no to ostatnia rzecz, którą możecie robić i fajnie by było, żebyście robili to profilaktycznie, czyli nie w momencie, kiedy jest problem, kiedy auto jest w trybie awaryjnym, bo wtedy to już może być za późno, stosować profilaktykę. Ceramizator, słuchajcie, proponuje nam dwa preparaty. Pierwszy, jeżeli chodzi właśnie o DPF-a, czyli Antykoks, ceramizator, Antykoks, preparat do czyszczenia DPF-u i do FAP-u, czyli mamy do suchego i mokrego. No i jeżeli byście chcieli też pomyśleć o swoim EGR-ze, czyli właśnie o zaworach recyrkulacji spalin, w tym pojeździe na przykład mamy dwa takie zawory recyrkulacji spalin wysokiego oraz niskiego ciśnienia, także słuchajcie, już coraz bardziej skomplikowane układy oczyszczania spalin. No i tak samo ceramizator, seria Antykoks i preparat do czyszczenia EGR. Jeżeli chodzi o aplikację tego preparatu, odkręcacie, słuchajcie, korek, macie bardzo praktyczny lejek. Ten lejek wkładacie do zbiornika z waszym olejem napędowym, właściwie to wszystko i jeździcie. Fajnie sobie to stosować, jeżeli jeździcie gdzieś po jakiejś dłuższej trasie, albo trafia wam się jakiś wyjazd gdzieś do znajomych, że nie jest to cykl miejski typu zapalam pod domem, za 3 km gaszę, no bo wtedy może to w ten sposób za szybko nie zadziała, natomiast jeżeli macie trasy do pokonania, załóżmy 100, 200, 300 km, no to wtedy idealnie taki zbiorniczek, taką butelkę na cały zbiornik paliwa, czy na pół zbiornika paliwa można wlewać śmiało. Także słuchajcie, ja Was serdecznie pozdrawiam. Dbajcie o swoje filtry cząstek stałych, żeby nie było takiego problemu jak w tej Audi. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego.
Wszystkie produkty z serii Antykoks znajdziesz w sieci sklepów oraz hurtowni Intercars, jak i na stronie intercars.pl.